Okej. Chyba. Zostaw. Tak. Może? No i się zastanawiam. To lepsze. Przed chwilą odpaliłem sobie postać z kondycją. Bo no mega szybka była, mega fajnie się grało. No ale tak będę musiał też walczyć z tymi zombie, więc chyba wezmę wolno czyta, bo wiadomo, nawet nie będę kurwa miał czasu czytać. Pali papierosy, nie, bo jesteśmy sportowcem. Tam jeszcze 4. A, powolna regeneracja sobie dałem. No i duże pragnienie, i tu zdyszka i Dylan Cooklonger z okładki dzisiejszego streama. Ej, bajka, ale ty tak mówisz, że będę miał co 15 minut, ale jak zrobię taki, wiesz, taki run, że przeżyję milion lat w tej grze, czy na tym save'ie, to będzie ci głupio wtedy po prostu, nie? Nie zrobisz? Ale jak zrobię, to przeprosisz. O kurwa, nawet lepiej. Dobra, tak, co ogarnąłem? <laughs> Że muszę, kurwa, się poubierać. I to tak no jokes. Kurtki i inne takie rzeczy są kluczowe. Będę co chwilę gryziony. Jak wiemy, no trzeba być... Kurwa, co to? Trzeba uniknąć takich przykrych sytuacji.
Cześć widzu! Jeśli spodoba Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę, która pomoże w walce z tym strasznym algorytmem YouTube'a, a także zostaw po sobie suba. Sporo osób mnie ogląda, a według tego wykresu tylko mały procent zostawia suba. Miłego oglądania, do zobaczenia, cześć i bye!
Wiesz, gdzie jaki jest pierwszy cel? Pierwszy cel to jest, moi przyjaciele, straż pożarna. Tak. Jezu, to musi być, kurwa, muszą być kluczyki do tego, bo oszaleję. Uważaj. Bus City Tower. Nie no, zajebisty. No niestety. Nic tu nie leży. Kurwa. Ja dałem sobie siłę w końcu, czy co? Siłę dałem, dobra. Dobra, jak są pojedynczo, easy. Easy, ale jak przyleci tu z 5, to z dupa. I tu był jeszcze taki a to chyba on. O! Kurwa, muszę znaleźć kluczyki do niego. Jakieś złoto w ogóle. I co, bajka? Nie chciałbyś pograć sobie na takich fajnych, biegających zombiaczkach? Leciutkich. O, shit. Myślę, że gra fajna do pierwszego zombie, który ci leci sprintem w plecy. Też tak myślę. Natomiast ja nie zakładam takiej sytuacji, ponieważ nacho cheese. Nie wiem, ponieważ mam zamiar być ultra, ultra, ultra czujny. Tak, przede wszystkim czujność i skupienie. To jest bardzo ważne. Nie dam się Tu zbił szybę. Miałem też zrobić taką postać, która by się skradała. A, o, cygarillu. Plasterek. Długopis niebieski. Niebieskiego nie mam chyba. Zanim się obrócisz jak stutonowa kabaryna, to cię ugryzie. Nie, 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 nic takiego nie będzie miało miejsca. Tak, na pewno muszę też, ponieważ ten kij jest spoczko. I musiałbym mieć coś, żeby zadbać o jego długowieczność, długożytność. Tu mi może zaraz faktycznie wejść na plecy. Mi się nie goni? Nie no, mi się nie goni. Nie no, ale no wiesz, no słuchaj. Ten zomboid na biegaczach, na sprinterach, no to już jest taki, wiesz, że no tylko naprawdę trzeba mieć twardą psychikę, mocną psychikę trzeba mieć przede wszystkim, nie? Nie będę ukrywał, trzeba mieć mocną psychikę. I uważam, że no trzeba mieć dużo umiejętności, no i to przedstawia właśnie moją postać, to co powiedziałem, to jest kurwa ciemno. Okej, majteczki w kropeczki, okej, no i zaczynamy imprezę, <laughs> ale ja z niej wychodzę wcześniej, prawda? <laughs> Idziemy w... Może... Dobra. Tak zróbmy. Ta pani chyba biegnie po buziaka. Ups. Metalowy buziaczek. Wypędzam z ciebie demona. 2. Na dyscyplinie się Kurwa, zagadałem się. Czytałem czat. Zostaw. Kurwa, gryzie. Co tam? Puść. Puść. Kurwa. Spojrzałem na czat, kurwa, i nie wiem skąd wybiegły. Znaczy to wszystko twoja wina. Proszę się, zbanuj się. Bardziej... O, w ogóle spoko spawn. To może być to. Może być to. I tak da... O, saszeteczka ładnie z przodu, pyk. O kurwa, leather jacket, to jest dobre, włóż. Tak, to ten runik na 100%. No tak, to będzie ten run, mówię ci. Zapamiętaj te słowa. Nie, nie widzę innej opcji w ogóle. Kurwa. Kurwa, mam nadzieję, że jeden tylko tam jest. Kurwa, gnoju. I nie żyjesz. Cios w szyję i nie żyje. Ale fajna piwnica. Tak. To oczywiście jest żart. Piwnica jest chujowa. Było blisko. No nie ma co ukrywać, było naprawdę blisko. Natomiast jestem doświadczony w tego typu grach. Rubber Gloves. A przed drapaniem. Kurwa, no lepsze to niż nic w sumie. Żadnych gwałtownych ruchów. Ocena sytuacji. Berek. Gonisz? Berek goni. O kurwa, ile rzeczy miała. Ciekawe. Kurwa.
O kurwa, ale się wystraszyłem. <laughs> Aż mnie zakuło, ty. Ty przyszedłeś sprzątać do tego domu, że taki outfit? Gorzej. Walczę o życie. Dobra. Zombie. Ale to przed nami dopiero. Nie możemy tak wybiegać w przyszłość, bo się zadręczymy. Chyba bym grał jakimś złodziejem na SPRINTERach, żeby mieć skradanie się. Ty, no ja mam właśnie biegacza, żeby móc przed nim uciekać, więc chyba myślę, że... W sensie oba są dobre, nie? Oba są dobre, ale to wolę generalnie tak przekuckać. Przekuckać, a jak już trzeba uciec, to właśnie wolę mieć szybki sprint, nie? Chyba mamy gościa. No dobra. Ali. Zniszczy to. Znaczy zanim drzwi zniszczy szyby, to tam może szybciej, ale na razie mam chyba rekord 5 godzin. To jest nasz rekord, 5 godzinek. Trzeba się z tym pogodzić. To się może skończyć w każdej chwili, nie ma się co przywiązywać do postaci. Oczywiście żywcem mnie nie wezmą, wiadomo. Okej, weszły. Chyba tylko teraz tak mogę gdzieś przy schodach stać. 15 minut, idziemy na rekord. No stary, mówię, 5 godzin w grze już mam. A i tutaj jest George. O, naszyjnik złoty brylant. A ty, to w ogóle była ta trójka stąd, więc zajebiście. To jest mega fajne, bo każda z tych sytuacji, tych właśnie takich, wiesz, z tych walk z zombimi, każda jest taka, no że naprawdę soczysta, no trzeba to przemyśleć, wiesz, nie można na pałę, powoli, nie? Tam przy drzwiach głównych. No i wiesz, i postać może naprawdę w każdej chwili umrzeć. W ogóle dużo fajnego. A ty tu skąd? Słyszałem, że coś tu kurwa, coś tu nie grało. No, dobra, musimy odpuścić ten dom. No i właśnie wiesz, i są też te decyzje, nie? Że no wiesz, odpuszczasz dom, idziesz dalej. Czy próbujemy jeszcze, czy ten. Ten muszę odpuścić, no bo mnie zeżrą. Okej, jesteśmy. To jest nasz dom. Home sweet home. Tutaj się obudujemy, na pewno trzeba będzie... Kurwa gdzieś. O, gonią mnie, o jebańce. Ile? 3? Uda się? 4 za z boku. No, o, teraz też jestem biegaczem. O. Kto by się spodziewał? <laughs> Pierwsze agro. Szeptaj. Jak mam szeptać? O. O jest. Ma. Waflu.
Ej, tamtego... O, to otwarte drzwi są. Dlatego bym też zagrował, jak jest tylko jeden. On będzie mnie potem wkurzał. Śmie. Ej, no kurwa. Okej. Chyba. Zostaw. Tak. Może? <laughs> No właśnie. A, jestem w tym domku. Dobra, to idziemy spać tutaj. Idziemy spać? A, o Jezus. No tak. Ja to biedny robić w nocy. Dobra, to idziemy, no to będę tu kurwa się kisił. A, o, chyba jednak wiem. <laughs> Jest kurwa ciemno. Ciemno jak w dupie. Okej, niedobrze, niedobrze. Very not good. Ja to jeszcze nie mogę spać. No dobra, to siedzimy do rana. Oko, ale doliczę sobie to do czasu przeżycia jak coś. Bo w sumie to przeżyłem. Poległeś szybko? No to ja polegam szybko. Kurwa, jestem szybszy od nich. No to jest ciekawe, ale w ogóle ciekawe, jak szybko gubią agro. No dobra, raczej za szybko nie gubią tego agro. Taki zwykły jogging po prostu. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, wiem gdzie jestem. I wiem jak to rozwiążę. No ale nie wiem, czy miałbym fan tak na dłuższą metę, w sensie fajnie, jakby one faktycznie były takimi sprinterami, ale no trochę może nie aż tak szybkimi, kurwa. Albo miały jakieś mniejsze agro. Kurwa. Oh shit. Oh shit. Chyba będzie następna postać za 3 minuty. Jakie kurwa 3 minuty? Zaraz. Opa. Uwa. Oh yeah. Oh yeah. Dobry jesteś, dziękuję. O kurwa. Co tu? Skudo. Dziękuję, robię co mogę. Zamkniemy drzwi, prawda, żeby nie było przeciągu. Kurwa, mam nadzieję, że serio nie rozwalam tego płotu, bo będzie mi przykro. Kurwa, gdzieś szyba pękła. Aha, to ty mnie zabiłaś wcześniej. Chodź tu. Kurwa. Kurwa, to auto. Może autko jakby zadziałało. Gdzieś pojechali daleko, daleko stąd. Nie oglądali się za siebie. No niestety. A to nasza baza serwera stara. To jest ta miejscówka, no. Shit. Teraz zaraz pewnie umrzemy znowu. Dziabią w oko.
Kurwa, szczał. Zakładanie kolczyka do pępka w obliczu śmierci to jest dobry pomysł? Shit. A nie. Chyba następny. Ale dobra, to zadrapanie. Bo nie krwawię tak mocno. Umrzeć na ropie od kolczyka w pępku. Zadrapanie, zabandażuj, plasterek. O, <laughs> spoko, drzwi są otwarte. O! Drzwi są otwarte. O. Teraz to się będzie działo dopiero. Ja mogę tu stanąć? Przejdź przez. No nie mogę. O, biegną tam? No znowu widzicie? Znowu pobiegłem. Znowu ten shield. Muszę go wykleić. To robimy to? Kurwa. Kurwa. Nie poszło po mojej myśli, nie ma co ukrywać. Nie ma co ukrywać, widzowie. <laughs> Nie poszło po mojej myśli. Ja ci muszę sobie ten zrobić bandaże. A tak, muszę się zabandażować. No podrzyj to, nie mamy czasu na jakieś głupoty. Wezmę sobie jakiegoś shotguna. Kurwa. Tam jest. O kurwa. Kurwa, od kiedy tylu policjantów pracuje na komisariacie? Bardzo zły pomysł. Tak, tak. Nie, no po prostu biegnę stąd, daleko stąd. No bo co? Zaraz ci siły braknie. Nie, no właśnie mam tego sprintera. To mogę biec za biec. Mam jeszcze kolkę. Im więcej trzeba. I jedna, druga. Weźmiemy sobie pół mleczka. Może postrzelajmy sobie chociaż pistolet. A jest tam coś w ogóle? 4. Jak w ostateczności może warto. Warto spróbować. Nigdy nie używałem jeszcze broni. Znaczy nie używałem jeszcze broni w buildzie tym. Dobra, w sumie. Kurwa, muszę schować tą broń, bo on wystrzeli zaraz. Przestań używać. Ale muszę ją odciągnąć gdzieś.
O, przestań. <laughs> Dobra. Dobra. 50 na 50. Albo przeżyję, albo nie. Ciekawe. Tu mi się alarm odpalił? Ale mi się wkurzył. Nie no, idzie tragicznie, idzie tragicznie. Zasiądę sobie tutaj. Oj. Puszczaj. Ej, co ja robię? Muszę walczyć. Bo no, umrzyj. O nie. Nie. Kurwa, zmisowałem. A, nie mogę już biec. Kurwa, nie poddam się. O. To jest ten moment. I kurwa. O. <laughs> 4? Nie. No i tyle czemu się nie bronię. No tak, no właśnie. Dlatego. 33 minuty, wow. I dni, a już nie mogę zobaczyć. 15 godzin. Kurwa, no ten alarm był zabójczy, ten alarm. Taka.